Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, w kolejnym odcinku z gry Dying Light 2 Stay Human na naszym kanale. Kolejnym jest zabawa w przygodach złotek zwał. W dzisiejszym odcinku plan jest w miarę prosty. Kontynuuję po prostu historię z dodatku Carnage Hall. Boże, Carnage Hall, Bloodline.
Słyszysz mnie?
Kogo?
Ogar, ojciec Chiro. Mówiłem ci, żebyś się trzymał od niego z daleka. Przyjdź do chrzcielnicy. Będę tam czekać. Wszystko ci powiem.
Dobrze, czyli lecimy obgadywać kumpla, spoko. Dobra, spotykamy się z Ogarem. Co to jest takie trochę śmieszne imię? Ogar. Ciekawe, na ile ten dodatek będzie starczył. Pamiętam, że on był wtedy drogi, ale też, że nie był jednocześnie długi. Tu chyba mogę uratować kogoś, więc to polecę przynajmniej sprawdzić. A to mnie mam to w dupie.
Chciałeś mnie widzieć.
Pamiętasz Tatsuo? Nadal nie odzyskał przytomności. Wiesz, kto mu to zrobił.
Czacha.
Nie chcę, żeby to samo spotkało Chiro.
To ty jesteś jego ojcem.
Myślisz, że nie próbowałem? Gdyby mnie słuchał, nie byłoby go tu. W dupie mam, na czym mu zależy. Jest słaby. Nie nadaje się. Może jest szybki, ale głupi.
On tylko chce, żebyś był z niego dumny.
A ja nie chcę być z niego dumny. Chcę, żeby żył! Chcę, żeby żył.
Ten model przypomina trochę Franka.
Powiedzmy, że się zgodzę. Konkretnie jak sobie to wyobrażasz?
Chiro dostał się do ostatecznych kwalifikacji do Carnage Hall. Są na dachu Waterside Way. Zwycięzca jest tylko jeden. Chcę, żebyś tam poszedł i z nim wygrał. Nic. Ty wygrasz, on odpadnie. I więcej tam nie wróci. Wszyscy będą zadowoleni.
Coś w tym jest, zastanowię się.
Dobra, teraz Chiro wejdzie bokiem.
Idź. Jutro po zmierzchu. Na dachu Waterside Way w Central Loop.
Walcz, Tatsuo. Walcz z tego.
Czasami jak zasiedzę się na zewnątrz, mam wrażenie, że miasto opustoszało.
Okej. Nie wiem, jak do takiego wniosku dochodzi, że miasto opustoszało, skoro jakby to na zarażonych jest wszędzie. Nie wiem, bo nie chcę mi się tak pojemnika otwierać. Już tam nic ciekawego nie znalazłem.
Aiden, to znowu ja, stary. Zgadnij, kto dostał zaproszenie na ostatnią próbę. To nie wszystko. Sama szefowa Carnage Hall chce to obejrzeć. Wiesz, co to znaczy? Na pewniaka wystąpię w zawodach. Ani się obejrzysz, a skopię czaszę dupsko. Tak czy siak, daj znać co z twoim zaproszeniem. Na bank też je otrzymasz.
Nie ma, ale się tam wbije. Wbije się na krzywy ryj na ten dach. Byłem na nim pierdyliard razy i wiem, jak tu wchodzić. To nie jest wyzwanie. Jak mówię, byłem to pierdyliard razy. Tu jest, zaczynając od tego, to jest zrzut obok. I drzemka. Nie wiem, ja zastanawiam się, czy oni go jeszcze, nie wiem, gardła nie podciął, jak on tak zemdlał, albo coś, no narąbiste.
Co ty tu robisz? Nie gadaj, że przysłał cię mój stary.
Tak, gadaliśmy, ale...
Ja pierdolę! Niewiarygodne! I ty go posłuchałeś?
Chciał, żebym cię powstrzymał.
Nieważne. I tak będę lepszy. Czyli jednak. Fajnie się gadało, ale koniec sentymentów. Godzina prawdy.
Jeszcze się możesz wycofać.
Ta, jasne. Tylko dlaczego miałbym to zrobić?
Twój ojciec się martwi. Boi się.
I dobrze. Pieprzyć mojego ojca.
Boże, co to za niewychowany gówniarze.
Pieprzyć go, słyszysz? Ciągle tylko powtarza.
Co to za niewychowany gówniarz, no ja pierdolę, no.
To nie dla ciebie, nie masz warunków.
Szacunku jakiegoś miej.
Zaraz mu pokażę, jakie mam warunki.
W końcu pomszczę mojego brata. Te gnoje muszą za to zapłacić.
Kandydaci! Za chwilę będziecie mieli okazję pokazać, czy nadajecie się do turnieju w Carnage Hall. Zasada jest jedna. Ostatni na dachu wygrywa. Zaczynamy imprezę! A do imprezy potrzebna jest głośna muzyka, mam rację? Ale jak wszyscy wiemy, nie każdy to lubi. Za chwilę wpadną wkurwieni sąsiedzi.
Kurwa. Nadchodzą.
Wyglądają na wkurwionych. Lepiej poszukajcie porządnej broni.
Szybko! Łap!
Czy ja mogę stąd sobie polecieć? Okej, 4 apteki i dziwna broń, której nie lubię.
Pierwsza krew! Zabiłem jednego! W mordę! Drugiego też!
To tylko dwóch, to ja już robię tu rozpierdol z nich. Brakuje mi tylko tak szczerze latarki UV do wszystkiego.
Zdychajcie, gnidy!
Ta broń jest bardzo dziwna w obsłudze. Znaczy nie skomplikowana, ale po prostu jakoś taka trochę upośledzona.
Sytuacja opanowana.
Aiden! Żyje?
Gdzie jesteś?
Nie wiem. Wyłażą z każdej strony!
O, ale co to? Zbliża się kolejna fala.
Ach, cholera! Patrz tam!
No, ciebie coś boli, że ty mi tu będziesz przeszkadzać. Ciebie trzeba wyeliminować. O! Nie.
Tylko nie daj się otoczyć! Ciągle walczysz?
Czy ty myślisz, że to dla mnie wyzwanie?
Kurwa, przestałem liczyć!
Ale lipa! Poważnie, nadchodzą z każdej strony! Aiden, jesteś tam? Tylko nie to!
Dajesz. To jeszcze trwa? Ja pierdolę. Co jest, że nie mogłem go uderzyć? Myślę, że brakuje tylko, żeby tutaj wielkiego mutanty jakoś weszły. Jeden mi na plecach siedzi. Nie mogę się go pozbyć.
Ej, coś ty za jedni! Ej, puszczajcie! Aiden, uważaj! To pułapka! Mój nadaj!
Ciro? Ciro!
Jeszcze go walnąłem. Bardzo ładnie. Fajne jest ten nawet.
I mamy zwycięzcę! Do zobaczenia w Carnage Hall! Bo to dopiero początek naszej wielkiej przygody. Nie licząc tych, dla których właśnie się skończyła.
Ciro? Ciro, słyszysz mnie?
O kur...
Aiden, zrobiłeś to, o co cię prosiłem?
Nie.
Jak to? Co? Co z nim?
Nie wiem. Szukam go.
Biegnę tam. Mów, jak tylko go znajdziesz.
Serio, to są inhibitory na dachu? Ja byłem zawsze obok tych inhibitorów, nigdy ich nie znalazłem? Serio? Zawsze tak one tu były? Ja ich nigdy nie widziałem. Dobra, to zawsze będzie jedno ulepszenie więcej. Idziemy trochę więcej wytrzymałości, zawsze 20. Szukam Chiro. Fedora.
Znalazłem jego kapelusz.
Fedorę!
Ciro?
Ani śladu.
No tak, bo on walczy na dachu obok.
Jest też krew. Dużo.
O cholera! Zaraz tam będę!
Chiro? Nie, to nie Chiro.
To człowiek Astrid.
Astrid?
To ona wymyśliła turniej i miejskie próby. Rządzi całą Carnage Hall.
Myślisz, że to ma związek z Chiro?
To jedyny ślad, jaki mamy. Wygrałeś wstęp na turniej. Może uda ci się czegoś dowiedzieć.
Nie możesz sam? Podobno byłeś tam gwiazdą.
Proszę cię, pomóż mi.
Spoko.
Powiedzmy, że Astrid i ja nie rozstaliśmy się w zgodzie. Jednego syna już straciłem. Nie mogę stracić drugiego. Słyszysz?
Okej, postaram się.
Zostanę tu i wypytam świadków. Może ktoś widział coś więcej. Ty spróbuj w Carnage Hall. Zrobisz to?
Tak, spoko.
Okej.
Tak.
A i Aiden, powodzenia. I dzięki.
Podziękujesz, jak go znajdziemy.
Gdzie jest Carnage Hall? Gdzie jest miejsce spotkania?
Chcemy dostać się na zawody Chiro, ja musimy, no, to trochę nie, zdaktualizowane. Okej, Lower Dale Ernie. Tu mam szybką podróż obok. Więc tak akuratnie.
Aiden, dobra robota. Teraz pora na główną atrakcję. Do zobaczenia w Carnage Hall.
Ten nieznajomy, co nie? On nam pomaga, nie wiem, kto to jest, on nas zakręci do Carnage Hall, bo coś tu eksperymentują, bla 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 bla. Ja, pierogi, nic nowego. Jeb! Jeb! Nikt tak nie umie używać tych ostrzy. No dobra, lepiej ich nie irytować, bo jeszcze tu może jakiś przemieniec wyskoczy, a tego bym nie chciał. Co jest, że to tak słabo wybiło mnie?
Czy to jakieś jaja? Nie ma. Nie pamiętam, czubku, żebym cię tu... Berek!
Berek! Berek!
Tutaj!
Transport do Carnage Hall. Z tego, co w ogóle wiem, Carnage Hall na mapie czy to praktycznie jest gdzieś chyba tu, bo tak jako taką znam. Informacje o tym dodatku jakieś tam mam. Dobra, na razie kończyłem. To było na tyle. Ja byłem RiCZKO, powiedziałem się w kolejnym odcinku z gry Dying Light 2 Stay Human Bloodline DLC na naszym kanale. Pa pa!